Witam Was, dziewczyny, bardzo serdecznie. Zaczynamy przygodę z kwadratem. Będziemy robić tą właśnie włóczką Alize Baby Best, czyli tą, którą ja mówiłam, że tak zakochałam się w tej włóczce. No i zaczynamy od 6 oczek łańcuszka, czyli robimy sobie pętelkę, obojętnie w jaki sposób Wy ją robicie. Robimy sobie pętelkę, robimy 6 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 oczek łańcuszka, łączymy je z pierwszym oczkiem, oczkiem ścisłym, czyli wchodzimy w pierwsze oczko, przeciągamy przez dwie pętelki. Tą niteczkę będziemy sobie postarali się wrobić w nasze kółeczko i zbędny później kawałek po prostu obetniemy, tak? Drugi rząd zaczynamy od 5 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I robimy teraz jeszcze 15 podwójnych nawijanych słupków, tak? Starajmy się tą niteczkę też troszeczkę wrobić, żebyśmy nie musieli jej później chować, po prostu ją się utnie i tyle, tak? Po każdym podwójnym oczku, po każdym podwójnym słupku robimy oczko łańcuszka, czyli oczko łańcuszka i znowu podwójny słupek, tak? Oczko łańcuszka, dwa razy nawijamy w dziureczkę i podwójny słupek. Oczko łańcuszka, dwa razy nawijamy i podwójny słupek. Oczko łańcuszka, dwa razy nawijamy i podwójny słupek. Tych słupków podwójnych wszystkich w tym okrążeniu powinno nam wyjść 16, czyli musimy zrobić 16 podwójnie nawijanych słupków oddzielone jednym oczkiem łańcuszka, tak? Oj, tutaj pojedynczy mi wskoczył, dwa razy nawinięcie i słupeczek, oczko łańcuszka, dwa razy nawinięcie, słupeczek i oczko łańcuszka, dwa razy nawinięcie, słupeczek, oczko łańcuszka, dwa razy nawinięcie, słupeczek robimy i oczko łańcuszka, dwa razy nawinięcie, słupek, I oczko łańcuszka. Zobaczę, przeliczymy, ile tu mamy. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Więc jeszcze 4 oczka, 4 słupki musimy zrobić. 2 razy nawinięcie, słupeczek, oczko łańcuszka. 2 razy nawinięcie, oczko łańcuszka, 2 razy nawinięcie, łańcuszek i 2 razy nawinięcie. Oj, oj, coś się mi zgubiło. 2 razy nawinięcie. I zobaczymy, czy ich już jest 16. Przeliczymy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Na koniec robimy oczko łańcuszka i łączymy w czwartym oczku tego łańcuszka pierwszego, który żeśmy robili. Łączymy to i zamykamy oczkiem ścisłym. Tą niteczkę możemy sobie teraz obciąć, żeby nam nie przeszkadzała. I przechodzimy do drugiego rzędu. Drugi rząd zaczyna się dwoma oczkami łańcuszka. Tu będziemy wykonywały same półsłupki w tych przerwach między tymi podwójnymi słupkami. Tych półsłupków powinno wyjść 48, ale żebyście dziewczyny nie musiały liczyć, to wykonujemy tutaj dwa oczka łańcuszka. W tej samej dziurce, tutaj skąd wychodzi te dwa oczka łańcuszka, robimy jeszcze jeden półsłupek. I teraz w każdej tej przerwie zrobimy po 3 półsłupki. W ostatniej, tutaj przed zakończeniem tego rzędu, powinniśmy zrobić 2. Czyli wszędzie po 3 słupki. Raz, dwa, trzy, trzy. Znowu później raz, dwa, trzy. I tak jedziemy do końca po te 3 słupki, 2, 3, aż przejedziemy do końca. Spotkamy się tutaj w tej ostatniej przerwie i w tej przerwie zrobimy tutaj dwa oczka łańcuszka. Ja sobie przygotowałam już takie motywy wcześniej, żeby to Wam pokazać jak najwięcej tego wzoru jednorazowo, więc mam tutaj już zrobione wszystkie oczka łańcuszka, wszystkie półsłupki.
I tutaj mam zrobione na końcu dwa oczka łańcuszka. Wchodzimy w pierwsze oczko, zamykamy oczkiem ścisłym. I wychodzi nam taki motyw już z pierwszym, drugim, trzecim rzędem. Zaczynamy rząd czwarty. Rząd czwarty zaczniemy od 6 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć oczek łańcuszka. 6 oczek łańcuszka i teraz robimy słupek w co trzecie oczko. Na tym naszym tutaj, tym panelu tu, tych słupków, gdzie żeśmy robili te 48 słupków, to ma być też 18 słupków oddzielone po 3 oczka. Czyli robimy 6 oczek łańcuszka, 3 oczka odliczamy, wbijamy się w trzecie i słupek, zwykły słupek. Znowu 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, odliczamy, w trzecie robimy słupek. Wykonujemy taką drabinkę. 3 oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy, robimy słupek. 3 oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy, robimy słupek. 3 oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy, robimy słupek. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i tak robimy do końca okrążenia. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak, raz, dwa, trzy. Tutaj słupeczek, trzecie oczko. Raz, dwa, trzy. Słupeczek. Raz, dwa, trzy. Słupeczek. Raz, dwa, trzy. Przerobię z Wami już do końca. Słupeczek. Oj, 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 coś mi się poplątało. Jeszcze raz. Tutaj słupeczek. Raz, dwa, trzy. Słupeczek. Raz, dwa, trzy.
Słupeczek. Raz, dwa, trzy. Słupeczek. I tak raz, dwa, trzy. Jeszcze jeden będzie tutaj słupeczek. I doszliśmy do końca robótki. Jeszcze upewnijmy się, że tych słupeczków tutaj też jest 16. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Jest 16. Zakończamy ten rząd. Robimy jeszcze 3 oczka łańcuszka i wbijamy się w raz, dwa w trzecie oczko pierwszego tego naszego słupka i wykonujemy oczko ścisłe. Mamy już pięknie zrobiony środeczek, ładnie wygląda, ładnie się prezentuje. I teraz robimy następny rząd, to jest rząd piąty. Żeby zacząć rząd piąty, musimy przejść jakby nitką pod pierwszą tą tutaj pętelkę. Czyli wbijamy szydełko pod pętelkę, przeciągamy niteczkę i robimy jeszcze oczko ścisłe. I teraz tu będzie motyw złożony z 4 słupków, ale łączonych górą. Tak jak jest tu w tym wzorze. Ja tak pokażę. To jest ten motyw, ten. 4 podwójnie nawijanych słupków łączone górą. Czyli wykonujemy 4 oczka łańcuszka, podwójne nawinięcie, w dziureczkę się wbijamy, robimy pierwszy półsłupek, ale nie przerabiamy go do końca, mają zostać dwie niteczki. Następnie podwójnie nawijany słupek dwa razy przerobimy, zostają nam 3 niteczki i następny jeszcze słupek przerabiamy dwa razy, mamy 4 niteczki, 4 półsłupki podwójnie nawijane i łączymy wszystko wtedy dopiero górą, tak? I wychodzi nam taki trójkącik. Przerobię z Wami jeszcze raz. 2, 3, 4 oczka łańcuszka, podwójne nawinięcie, wchodzimy w następną pętelkę i robimy pierwszy słupek, drugi słupek dwa razy przerabiamy, nawijany, trzeci, podwójnie nawijany i dwa razy przerabiamy i czwarty, tak?
I górą łączymy. I teraz pomalutku raz jeszcze pokażę. Przepraszam, odwinę sobie włóczkę. Robimy raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka, podwójne nawinięcie, w następną pętelkę wolną wbijamy się, przerabiamy dwa razy, dwa razy nawinięcie, znowu w tą samą pętelkę przerabiamy dwa razy, podwójne nawinięcie, w tą samą pętelkę przerabiamy dwa razy, następne nawinięcie dwa razy w tą samą pętelkę przerabiamy dwa razy. Oj, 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 coś mi się tutaj zgubiło. Musimy wrócić. Trzymamy. 1, 2, dwa razy. Tak. Zostaje nam, mamy już 4 półsłupki. Łapiemy niteczkę, przeciągamy górą i robimy 4 oczka łańcuszka i przechodzimy do następnej dziureczki. I jak wykonamy do końca, to musimy wykonać do końca, to będzie tak mniej więcej wyglądało. O. Lecimy do końca i spotkamy się tutaj. Co prawda ja, tak jak powiedziałam, już jestem przygotowana, żeby nie przedłużać jakby tego filmiku. Więc ja już jestem przygotowana, mam następny motyw, mam tu właśnie ten, który żeśmy teraz przerabiali. Zrobiliśmy do końca wszystkie wachlarzyki. Proszę się nie martwić, że on się będzie trochę zwijał, ale on przy następnym rzędzie na pewno się ładnie rozprostuje. I żeby zakończyć, robimy 4 oczka też łańcuszka, 3, 4 i łączymy to tu z tym wierzchołkiem pierwszego tego naszego trójkącika, czyli wbijamy się, robimy oczko ścisłe i mamy piąty rząd skończony. Myślę sobie, że tutaj nie będzie żadnego problemu, że to jest jeszcze wszystko ładnie dla Was, dziewczyny, zrozumiałe. I ze względu na to, że szósty rząd już jest bardziej taki troszeczkę trudniejszy, więc pierwszą część filmu skończę na tym etapie. Zaraz go przejrzę, zobaczę, czy wszystko ładnie, pięknie widać i już go opublikuję na swojej stronie ReniaSzydelko. I mam nadzieję, że dzisiaj wrzucę jeszcze, wydaje mi się, albo dwa filmiki, a może nawet i trzy.
I ten kwadrat będziemy mieli dzisiaj przerobiony. Także do usłyszenia. Pierwszą część za chwilę wrzucam na swoją stronę. Na razie Wam bardzo, bardzo dziękuję.